Oki, a więc zobaczcie wszystkie sztuczki Rokula. Chodź tutaj. Siad. Leżeć. Daj głos. No nie wstydź się jeszcze. Daj głos. Wstydź się. Dobry pies, masz. Łapa. <laughs> No łapa. No, super. Druga. Dobry pies. Wstań. Wstań. Hop. Dobry pies. Proś. Super pies. Zostaw. Proszę. I jedna z moich ulubionych sztuczek. Nogi. Proszę, super pies. Do nogi. Chodź. Dobry pies. Do tyłu. Do tyłu jeszcze. Roki, do tyłu. Do tyłu. Do tyłu. Super pies. Teraz sztuczka szukaj, powąchaj. No. Wyjdź. Wyjdź. No idź. No szybko, idź, idź. No, chodź, idź tam. Idź. No idź, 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 idź. Ja mu chowam smaczka o tutaj. Kocie, nie, proszę, idź. Chodź. Szukaj. Szukaj. Tutaj. Super pies. Tutaj. Tu. No, leżeć. <laughs> Piękny pies. I to są chyba wszystkie sztuczki, które Rokuś umie na ten moment.